Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Podczas dzisiejszej uroczystości, jaką fundacja zorganizowała na Strażnicy Tradycji i Patriotyzmu imienia bohaterskich Gochów pod wezwaniem Chrystusa Zwycięzcy w Borowym Młynie z okazji 93. rocznicy tak zwanej wojny palikowej w obronie, podczas której obronie wytyczanej granicy drugiej RP stanęli miejscowi Kaszubi. Było to i jest to dla nas święto radosne, święto dumy i chwały naszym poprzednikom. Niemniej przy tej okazji również uczciliśmy pamięć, którzy położyli podwaliny pod nasze dzisiejsze współczesne Gochy, oddali swoje życie w różnych okolicznościach, a przede wszystkim zostali zamordowani przez oprawców hitlerowskich we wrześniu 1939 roku. Tych żeśmy upamiętnili w tak zwanym Panteonie Gochów okolicznościową tablicą Oni i ojczyzna to jedno.
Uczestnictwo w tych dorocznych uroczystościach, których powodem jest kolejna rocznica tego takiego <laughs> spektakularnego wydarzenia, jakie miało miejsce w momencie, kiedy Rzeczpospolita tutaj wracała, a związane było ze zmianą przebiegu linii granicznej. I jakoś tak i nawiązanie przy tym wszystkim do teraźniejszości jest niezwykle cenne i ja sobie zawsze bardzo, bardzo cenię bycie tutaj i uczestniczenie w tej uroczystości.
Listę nominowanych Z propozycjami przygotowuje zarząd i Rada Fundacji. Po czym ta lista jest konsultowana z członkami honorowej kapituły fundacji, a w skład tej kapituły wchodzą automatycznie laureaci z poprzednich bazun. I tak skonsultowana lista wraca z powrotem do zarządu, który podejmuje odnośną uchwałę. Bazuny co roku wykonuje Kazimierz Kostka z Wodnicy, który jest też członkiem honorowej fundacji. Każdy z odznaczonych oprócz bazuny dostaje również okolicznościowy akt nadania, a na bazunach widnieje z jego nazwiskiem również tabliczka znamionowa.
Sięgamy tutaj rocznicy, bo to 93. rocznica tak zwanej wojny palikowej, czyli sięgamy daleko, daleko wstecz, ale pewne tradycje pozostały, pamięć pozostała i dzisiaj zresztą jest wiele opracowań, możemy sobie troszeczkę wyczuć tam atmosferę jakby tamtych dni. Przypomnijmy sobie, Polska odzyskała niepodległość, właściwie świeżutki kraj, gdzie na wielu, wielu miejscach na granicy ustalonej no jeszcze były konflikty, kiedy przesuwano, czy próbowano przesunąć w tą czy w tą, tą zaznaczoną, może nie palikami, ale jakimiś słupkami geodezyjnymi granicę. No dzisiaj to się wydaje troszeczkę jakby może absurdalne, prawda, bo dzisiaj mówimy o Europie, wspólnej Europie, o usuwaniu w zasadzie granic. No ale to był zupełnie, zupełnie inny czas, kiedy no, liczyło się przede wszystkim to, gdzie mieszkam, z kim jestem, kim jestem, gdzie jest moja ziemia, ta wartość i tak dalej. Ja myślę, że jakby nie usuwając w cień, co było wówczas ważne, to myślę, że no, ci ludzie stworzyli pewien taki fundament. To dzisiaj pięknie o tym mówiono na uroczystości nad jeziorem, w tym miejscu, gdzie ta granica była przesuwana. No to są fundamenty, które mamy. No dzisiaj.
W tym roku podczas tej uroczystości wręczyliśmy bazuny edycji 2012 i w kolejności bazuny otrzymali w kategorii Wielka Bazuna pani Maria Barbara Storman z Borowego Młyna. W kategorii również Wielka Bazuna otrzymał ją ksiądz prałat Henryk Cyżan z Chojnic. W następnej kategorii Bazuna Kaszebsko-Kleka Otrzymali ją w tej kategorii Pragert Przemysław z Gdyni, Kowalkowski Krzysztof z Gdańska i Tomasz Żmuda-Trzebiatowski również z Gdańska. W kolejnej kategorii, mianowicie Bazuna Strażnik Rodnej Heczy, wyróżniliśmy Agnieszkę Cyrę, liderkę zespołu Gochy z Lipnicy oraz Zygmunta Żmudę-Trzebiatowskiego, radnego miasta Gdyni, krzewiciela i obrońcy czy strażnika tej kaszebizny na terenie tego wielkiego, największego miasta kaszubskiego. I ostatnia kategoria to kategoria Bazuna, ten, co zabeł Smętka, ten, kto pokonał Smętka. Tutaj otrzymali te bazuny nestor regionalistów kaszubskich z południa Kaszub, pan Stanisław Schroeder z Kłączna oraz pan redaktor Kazimierz Kop-Ostrowski z Chojnic.
Tak, ja też czuję, byłem wyróżniony, <laughs> jestem w gronie tych, którzy no, mogą właśnie się poszczycić posiadaniem tej tak lokalnej, a jednocześnie no, tak uniwersalnej nagrody, dlatego że w ogóle siła tej kultury, tej specyfiki kaszubskiej bierze się stąd, że ci ludzie z jednej strony trwali przy swoim, a z drugiej strony potrafili być otwarci również na świat zewnętrzny. No tutaj się przecież przenikała kultura i właśnie kaszubska, polska, niemiecka i to wszystko tworzyło pewien konglomerat, ale jednak wyrazistość kaszubszczyzny no, na tle innych regionalizmów polskich jest niezwykle, niezwykle, niezwykle silna. A jednocześnie jeszcze właśnie taki piękny bukiet, dlatego że wbrew takim pozorom Kaszuby nie są monolitem w sensie takim, prawda, również tak, tylko my i tak dalej, i tak dalej.
Tylko my.
W związku z tym to też jest niezwykle, niezwykle cenne i to jest coś, co, jak sądzę, również przyciąga tutaj innych ludzi.
Ale to jest wspaniały pomysł organizatorów, żeby dostrzec i upamiętnić tych, którzy no, w sposób szczególny dzisiaj zajmują się historią, kultywują ją, wzbogacają, wychowują, bo tak jak powiedziałem, to jest ta nauka o tej historii, to jest ciągle jakby pielęgnowanie tego fundamentu, to jest istotne, bardzo ważne.
Natomiast myślę, że często nawet takie środowiskowe statuetki, środowiskowe przyznawanie nagród, no akurat mamy tutaj swoistą kameralną atmosferę, taką szczególnie jakby to powiedzieć, autentyczną. Jest dla tych ludzi bardzo, bardzo ważne, bo to nie jest instytucja, która nadaje, to jest coś, co płynie jakby naprawdę z wielkiego przekonania. Myślę, że kapituła sporo czasu spędziła na temat, komu przyznać. Każdego roku się przyznaje, więc to grono ludzi się poszerza. Myślę, że każdy chciałby w takim gronie pozostawać tych, którzy otrzymują tutaj te miejscowe nagrody.
Te młode lata we samych kwiatach, mierde samieniu czasu ubiwy, gdzie stosą zdywy, jednym mergnieniem, choć wiedno było, wiedno wesoło, me wespółmiele, undweszyloni, świat ustawiony, me zmieniać chcemy.